Tarnowskie siatkarki rywalizowały z kartingowcami na torze Speed Race Tarnów. Celem spotkania była integracja obydwu środowisk oraz aktywny wypoczynek przed rozpoczęciem siatkarskich zmagań. Nie zabrakło emocji, adrenaliny i dobrej zabawy.
Doskonała forma integracji zawodniczek naszych. Mamy w tym sezonie nowe zawodniczki, mamy nowe twarze w klubie, więc niejako dbamy też o integrację naszych zawodniczek. Jesteśmy w ciężkim okresie przygotowawczym, więc taka forma, forma powiedzmy aktywnego wypoczynku myślę, że jest bardzo dobrym sposobem na, na spędzenie wolnego czasu.
Mamy takiego superowego trenera, którego chciałyśmy wyprzedzić, ale no nie dał się. Ale mam nadzieję, że następną kolejkę już pociśniemy, bo tutaj dziewczyny bardzo dobrze jeżdżą. My z Adą jeszcze się wdrażamy.
Jest naprawdę super, ja już nie jeżdżę pierwszy raz i jest naprawdę fajnie. To jest adrenalina przede wszystkim.
Ja na początku bardzo bałam się pierwszego okrążenia, ale potem już zapominałam o strachu.
Bardzo ręce na przykład dzisiaj bolą. <laughs> Nie dość, że po siłowni, to jeszcze ciężko kierownicą było sterować, ale jakoś dałam radę.
Przede wszystkim się tutaj liczy dobra zabawa, integracja, ale no dziewczyny pracują rękami, górną częścią mięśnie. To jest dobra rozgrzewka też do dobrego przygotowania się do sezonu. Bardzo dobrze sobie też radzą na torze kartingowym. Widać za nami bardzo płynna jazda, bez jakichś takich dziwnych ruchów kierownicą, odpowiednie wchodzenie w zakręt, wychodzenie z tego zakrętu. No, powiem, ja mówię, panie bardzo dobrze jeżdżą.
Jest to bardzo dobry pomysł, ponieważ możemy się zintegrować.
Znamy ten tor, wiemy jak się jeździ, ale myślę, że pomożemy siatkarkom, tak podpowiemy jak się jeździ. Każdy się pościga tak dla rozrywki.
Jak zapowiada Rafał Kiwior, koordynator ogólnopolskiej akcji Przez zabawę do bezpieczeństwa, takich spotkań ze sportowcami na torze Speed Race Tarnów będzie więcej. Prowadzą działania na rzecz podnoszenia kompetencji kadry pedagogicznej i tym samym poprawy jakości nauczania w placówkach oświatowych w regionie. W delegaturze Małopolskiego Urzędu Wojewódzkiego w Tarnowie odbyło się podsumowanie pierwszego etapu realizowanego przez powiat tarnowski projektu edukacyjnego. Program obejmuje wszystkie gminy w powiecie i wszystkie typy placówek oświatowych, od przedszkoli po szkoły ponadgimnazjalne. Do tej pory wzięło w nim udział sto sześćdziesiąt placówek edukacyjnych.
Jest to największy projekt tego typu w Polsce, no, większy nawet niż stołeczne miasto Warszawa. A więc zmagamy się z dużymi trudnościami, ale myślę, że z powodzeniem.
Projekt ten ma na celu nauczyć nas, jako rady pedagogiczne w szkołach, pracować na rzecz rozwoju wewnętrznego szkoły i zaistnienia tej szkoły w sposób właściwy w środowisku lokalnym. Yy, nauczyciele nie muszą poszukiwać doskonalenia, nie wyjeżdżają poza granice swojej szkoły. My z projektem kompleksowo przyjeżdżamy do szkoły i dlatego też nazywa się to kompleksowe wspomaganie szkół. Ale wcześniej nauczyciele wraz z dyrektorem musieli zdecydować się, jakim problemem w szkole będą się zajmować.
Tych zakresów różnych problemów było naprawdę tam kilkanaście.
działów tematycznych, które można sobie było wybrać i rzeczywiście nauczyciele tutaj podeszli do tego bardzo rozsądnie, wybrali to, co ich interesuje, to, co przede wszystkim wpłynie na podniesienie ich jakości pracy.
Pojawiały się rzeczywiście takie zagadnienia, które są chyba symptomem tych czasów, które, które, w których żyjemy, to jak pomóc uczniowi osiągnąć sukces edukacyjny, bardzo często powtarzające się zagadnienie. Techniki uczenia się i, motywu- i metody motywujące do nauki.
Bardzo ważną sprawą również myślę, że w tym projekcie również to jest, że przy dzisiejszym naszym rynku pracy, jaki wiemy jaki jest, ciągle zmniejszającej się liczby pracy, miejsc pracy, również nie bez znaczenia jest to, że w tym projekcie znalazło zatrudnienie dwadzieścia osób, dwudziestu tak zwanych sorowców, czyli szkolnych organizatorów rozwoju edukacji.
To właśnie my konsultujemy się najpierw z nauczycielami, z dyrektorami, dbamy o wybór oferty, następnie prowadzimy cały tok projektu w ciągu roku, a więc organizujemy firmy szkoleniowe, organizujemy ekspertów, organizujemy catering. Następnie, tu ważna rzecz, jeżeli chodzi o tą też kompleksowość projektu, pomagamy szkołom we wdrażaniu tej, tej nowo nabytej wiedzy, nowo nabytych umiejętności do praktyki szkolnej.
Na projekt pod nazwą Bezpośrednie wspomaganie szkół poprzez kompleksowe doskonalenie nauczycieli drogą do sukcesu edukacyjnego uczniów powiatu tarnowskiego starostwo pozyskało ponad cztery miliony złotych. Program będzie realizowany do przyszłego roku. Tarnowskim rynkiem zawładnie tarninowe koralobranie. Już w najbliższą sobotę Urząd Miasta zaprasza na szachową bitwę o Tarnów, animacje, zabawy plastyczne i konkursy z nagrodami. Dla posiadaczy karty miejskiej premium będą upominki w postaci kasków rowerowych i tarninowych korali. W programie również wspólna nauka zumby.
Tarninowe koralobranie, czyli święto związane z robieniem korali przez dzieci, z różnymi konkursami, zabawami, animacjami, z żywą grą w szachy, gdzie też będzie w tle tarninowy koral, ale też jakby ta sfera bezpieczeństwa, bo zbliża się jesień, zbliżają się powroty do szkoły, więc chcemy przypomnieć siódmą już edycję akcji Kaski i Odblaski i to razem z Wydziałem Prewencji Komendy Miejskiej, tradycyjnie współpracujemy z nimi. To wszystko będzie się działo w najbliższą sobotę, można powiedzieć w takich dwóch modułach. Pierwszy moduł dedykowany najmłodszym, rodzicom z dziećmi od godziny jedenastej do czternastej. Finałem tego będzie nauka zumby. To też bardzo dużą popularnością cieszyło się podczas zderzeń. I druga odsłona zumby dla gości już takich popołudniowych, wieczornych, którzy przyjdą na tarnowski rynek i zechcą się nauczyć wspólnie pobawić w rytmach zumby od godziny osiemnastej do dwudziestej pierwszej. Podczas tej imprezy będziemy również rozdawać kaski rowerowe dla dzieci, młodzieży.
Ale za okazaniem Tarnowskiej Karty Miejskiej Premium, czyli wystarczy tylko okazać swoją kartę, a tych użytkowników karty jest naprawdę sporo, ale nie tylko kask, ale także tarninowe korale i to jest też taka dodatkowa atrakcja. Myślę, że kto przyjdzie już do nas na rynek, a będzie miał ze sobą kartę, to będzie mógł wejść w posiadanie tarninowych korali. Bardzo serdecznie zapraszamy.
Kaski rowerowe i tarninowe korale będą rozdawane w pierwszej części spotkania. Ilość jest ograniczona. Dźwięki bluesa ponownie zabrzmią na tarnowskim rynku. Już jutro odbędzie się ostatnie już w tym roku spotkanie z cyklu Był sobie blues. Na dużej scenie wystąpią dwie formacje, Kulisz&Kileak i Kasa Chorych. Początek o godzinie dziewiętnastej.
Koncert w plenerze otworzy duet Kulisz&Kileak, formacja uchodząca za jeden z najznakomitszych duetów muzyki bluesowej w Polsce. Śpiewający gitarzysta i harmonijkarz. Każdy z tych muzyków w karierach indywidualnych ma około czterdziestu nagranych płyt. Jeden z tych muzyków jest również członkiem formacji Kasa Chorych, formacji, która również w piątek pojawi się na scenie jako gwiazda wieczoru. Kasa Chorych jest to formacja legendarna założona przez Ryszarda Skibińskiego, już nieżyjącego, ale to, co przyświecało na początku temu zespołowi, wciąż trwa do dnia dzisiejszego i cieszy publiczność. Zespół na swoim koncie ma dziewięć płyt. Ta ostatnia płyta została nagrana i wydana w tym roku i cieszy się rosnącą popularnością. Usłyszymy więc największe przeboje zespołu Kasa Chorych, ale także utwory z ich najnowszej płyty zatytułowanej Orla. Serdecznie zapraszamy. W piątek o godzinie dziewiętnastej startuje plenerowy koncert z cyklu Był sobie blues. To ostatni koncert z tego cyklu w tym roku.
Bluesa słuchaj, bluesa graj. Kto gra bluesa, nie jest sam. Bluesa słuchaj, bluesa graj. Kto gra bluesa, nie jest sam.